W zaciszu domowym w jednym z jeleniogórskich bloków pan Dariusz naprawia sprzęt komputerowy. I być może nie byłoby w tym nic ciekawego, gdyby nie to, że przekazuje go za darmo dzieciom potrzebującym do zdalnej nauki. I tak zrodziła się akcja Uwolnij Złomka.
Cała akcja zaczęła się tuż przed samą pandemią. Dostałem od kolegi laptopa. Powiedział mi, że mogę z nim zrobić co, co zechcę. No, naprawiłem go. Zaraz pojawiła, pojawił się cały ten lockdown. Szkoły zostały zamknięte, więc pomyślałem, że oddam go komuś, kto nie ma akurat komputera do nauki zdalnej.
Odzew internautów był olbrzymi, siedem tysięcy udostępnień, ponad trzysta wiadomości prywatnych i około pięciuset komentarzy.
Postanowiłem wtedy właśnie jakby zrobić taką akcję, że będę zbierał stare, niepotrzebne już komuś, czy, czy zużyte, niesprawne sprzęty.
Tymczasem minęły wakacje, dzieci wróciły do szkół, a po jakimś czasie również do zdalnego nauczania. Wróciła też potrzeba kontynuowania akcji.
Współpracuję ze stowarzyszeniami, które mają wiadomości, dla kogo ten sprzęt jest najbardziej potrzebny. Współpracuję też z osobami, które są bezpośrednio pracownikami domów opieki, domów dziecka. Na bieżąco jakby korelujemy te, te wiadomości, jakie jest zapotrzebowanie.
I tym razem internauci stanęli na wysokości zadania. Przez kilka dni trwania zbiórki ponad osiemdziesiąt osób zadeklarowało przekazanie sprzętu. Idea znalazła uznanie także poza granicami Polski.
Wczoraj akurat byłem w Wałbrzychu, w Szczawnie Zdroju, tutaj w okolicznych jeszcze miejscowościach, dlatego że naprawdę sporo ludzi się odezwało po moim ostatnim poście. Jakby, jak ja to mówię, Uwolnij Złomka wersja dwa, dlatego że po raz drugi szkoły zostały zamknięte. Odzew jest naprawdę spory, z całej Polski, nawet z zagranicy sprzęty do mnie już jadą.
Jak mówi pan Dariusz, potrzebny jest każdy rodzaj sprzętu komputerowego, jak również monitory, klawiatury czy myszki. Chętni, którzy chcieliby wesprzeć ideę i dowiedzieć się o niej więcej, mogą skontaktować się z pomysłodawcą na portalu społecznościowym.
Najlepiej mnie znaleźć na Facebooku, <laughs> Dariusz Gudi Gudowski. Odpisuję na każdą wiadomość prywatną, odczytuję każdą wiadomość, więc na pewno poprzez ten kontakt się dogadamy.
Na pytanie, po co to wszystko robi, pan Dariusz odpowiada krótko.
Lubię po prostu pomagać.